Witam serdecznie na konferencji prasowej klubu Kukiz piętnaście oraz Fundacji Progresywnej poświęconej naprawianiu niekonstytucyjnych przepisów ordynacji podatkowej. Szanowni Państwo, w sytuacji, w której inne ugrupowania opozycyjne bardzo chętnie uczestniczą w demonstracjach ulicznych na rzecz obrony konstytucji, my podejmujemy jako Kukiz piętnaście realne działania na rzecz obrony, przestrzegania naszej ustawy zasadniczej. Nie tylko przygotowujemy propozycje zmierzające do zakończenia trwającego od czterech miesięcy sporu konstytucyjnego, ale przede wszystkim staramy się, by skutki tego sporu były jak najmniej uciążliwe dla obywateli. Jednym z, ze skutków sporu konstytucyjnego jest spór o przepis, jeden przepis paragrafu ósmego artykułu siedemdziesiątego ordynacji podatkowej, mówiący o tym, że zaległości podatkowe się nie przedawniają. O niekonstytucyjnego, o niekonstytucyjności podobnego przepisu stwierdził w dwa tysiące trzynastym roku Trybunał Konstytucyjny, w, natomiast w marcu tego roku, w marcu tego roku Sąd Najwyższy w jednej ze spraw stwierdził, że właśnie ten konkretny przepis jest niekonstytucyjny. Jesteśmy w sytuacji, w której Trybunał Konstytucyjny nie działa, w związku z tym przygotowaliśmy projekt ustawy uchylający ten niekonstytucyjny, zarówno według Trybunału, jak i Konstytucyjnego, jak i Sądu Najwyższego przepis, ponieważ Polacy zasługują na to, by żyć w sytuacji prawnej, w której przestrzegana jest konstytucja, w której podatki, tak jak wszystkie inne zaległości, mogą się przedawniać. Projekt naszej ustawy jest bardzo prosty. Mówi on o uchyleniu jednego paragrafu. Projekt został przygotowany we współpracy z ekspertami z Fundacji Progresywnej, dlatego proszę o zabranie głosu Adama Kondrakiewicza, wiceprezesa Fundacji Progresywnej.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że nie muszę nikogo przekonywać, że polskie prawo jest skomplikowane i niepewne przez wielość interpretacji za sprawą pewnego kryzysu konstytucyjnego, który ostatnio mamy i orzeczenia Sądu Najwyższego, który odmówił stosowania przepisu, uznając go nie za konstytucyjny. Ta niepewność prawa dla obywateli będzie jeszcze większa z racji tego, że jest to takie zielone światło dla polskich sądów, żeby nie stosowały danego przepisu, jeśli uznają go za niekonstytucyjny. Co za tym idzie, Szary Kowalski nie będzie tak naprawdę wiedział, czego się może spodziewać i do, do, do sądu. I chcemy jako Fundacja Progresywna trochę złagodzić skutki tego konfliktu. Dlatego postanowiliśmy stworzyć szarą księgę niekonstytucyjnych przepisów. Polega to na tym, że będziemy właśnie gromadzić zakwestionowane przez sądy poszczególne przepisy i następnie będziemy składać projekty ustaw mające na celu uchylić te przepisy. Ma to na celu ochronę praw obywatelskich. Ten prezentowany projekt jest właśnie pierwszą taką nowelizacją. Dotyczy to konkretnie przedawniania się zaległości podatkowych. Przepis ten mówi o tym, że zaległości podatkowe zabezpieczone hipoteką bądź zastawem skarba, skarbowym nie ulegają przedawnieniu. Wcześniej Trybunał Konstytucyjny uznał to za niezgodne z konstytucją. Niestety parlament wprowadził identyczny przepis w innym miejscu, więc Sąd Najwyższy odmówił jego stosowania, uznając, że nie, może, nie mogą istnieć zaległości wobec państwa, które do końca życia podatnik będzie musiał płacić. To wszystko.
Dziękuję bardzo. Samą ustawę, proces składania tej ustawy w Sejmie rozpoczniemy dzisiaj. Liczymy na to, że zostanie on jak najszybciej skierowany do, przez marszałka do pierwszego czytania, tak by sądy nie miały wątpliwości, czy dany przepis jest niekonstytucyjny, czy konstytucyjny, po prostu żeby tego przepisu nie było. Dziękuję bardzo.